Pomocy! Ale jaki mądry jest! Boła o pomoc! O jak się boła o no, Teraz nie da się. Rzuca się. No bo się boi też z tak. drugiej strony. Bo też nie wie, czy ten pan chce mu pomóc, czy jeszcze mu bardziej zaszkodzić. No, to jest złe, nie mi jeżdżę, się tak, Bo nie, nie, nie to na co, nie? No to, to nic dziwnego, no postaw się nie. na jego miejsce, jakby to był twój kotek, tak? Co się <śmary> dzieje, Michał? Zawa? Co? się dzieje? O, się... Rozwalił rękę Robert. Ma no, kota. Wyciągnęli Widzisz, jaki pan jest sprytny? Zadzwoni do Tak, powiedz, że już jest spoko. Żeby mu nie Nie bo się To powiedz, że już jest uratowany. Das ist das <laughs>